Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Gon' pop it like Miley.
Z tej strony Vraku, witam was w najlepszej grze na przeglądarkę. I dzisiaj ze mną Bartek. O, Bartek już dał znak, że jest. Cześć, Bartku.
Witam.
Y, Dzisiaj powiemy wam trochę o tym, co będzie organizowane y, przeze mnie. Y, Pod tym odcinkiem zostawiacie łapkę w górę i ci, co subskrybują mój kanał, zostawiają też komentarz i wtedy biorą udział w, w, w konkursie o dwadzieścia złotych Paysafecarda. Paysafecard zostanie roz, y, rozlosowany. Macie do następnej środy czas. W następną środę Paysafecard zostanie rozlosowany. Y, nie wiem, czy zrobię to na live, czy na odcinku. I wtedy rozlosujemy tego Paysafecarda.
Może na live'ie będzie uczciwiej, tak.
To rozlosujemy to na live. Te chłopaki mi pomogą. Teraz trochę jeszcze weźmiemy się za exp, żeby nie był krótki taki odcinek. Yy, a ty co, Bartek, robisz?
Gram w C S A.
Cały czas?
No tak trochę.
No i yy, coś jeszcze mieliśmy poruszyć z takich spraw? Aha, yy, bo wszyscy mówią podaj T S A, nie podasz T S A, unsub, coś tam, coś. T S jest tylko dla nas, ja tam nie chcę mieć. To znaczy, może tam po live jak ktoś się ładnie zachowuje, to podam mu T S A takiego innego i wbije, porozmawia z nami. A jak ja widzę, że ktoś ma takie podejście cwaniackie, to ja nawet nie mam za zamiar z tą osobą mieć do czynień i nawet nie podaję TeamSpeaka ani nic. Więc nie chcę.
Możesz też zmienić tylko hasło na ten moment, co ona wbije.
No właśnie, te, też o tym myślałem.
Osoba.
Dobra, pójdziemy sobie na te akhule. Ej, co z tych aguli leciało? Akhuli?
Jakiś tam łuk na ciebie, budki na ciebie będą.
O, to ja tam idę.
User joined your channel. User joined your channel.
Kto wbił?
My.
O wy. To witajcie na odcinku, koledzy.
Siema, siema.
Y, y, już powiedziałem o tym, że rozlosujemy dwadzieścia złotych Paysafecarda.
Witamy.
I wy nie możecie w tym brać udziału.
Aha. Czemu?
To znaczy, jak chcecie, to możecie. Ale żeby potem nie było, to wszystko i tak będzie na live rozlosowane, więc ja sobie nie ustawię, nie?
Mhm.
Adrian, nie mów widzom, ale ty wcale nie wygrasz.
No.
Dobra.
Ja i tak czekam na konkurs Łzaja, gdzie ja mam wygrać.
No i tak, i tak,
Wow, lotłem unikat pierwszy. Z tych Aghuli.
i tak nie wygram, bo mam bana.
Jaki?
Aha, no tak. To cię odbanuję. Bartek cię...
No kurwa.
<laughs>
Mhm.
Bartek cię odbanuje. Odbanuj go.
Ja nie umiem.
Ja też nie.
No gość, kurwa.
Jak to się robi? Ostrzałki na siedem sześć. O, od razu lepiej. Ale unikat mi dropło. Na tancerza ostrzy. Ma ktoś tutaj tancerza ostrzy na tym, na Pandorze?
No, ja nawet trzech mam.
Nie.
To kibel. Jakby ktoś miał, to
Założę specjalnie, żeby mieć unik.
na siedemdziesiąty ósmy level. To nie byle co. Już mam osiemdziesiąty pierwszy.
To ty to tak hardkorowo zaczynasz.
No, jak zawsze. I jeszcze za jednego paladyna zakładam. Na Pandorze. I będę dobrym graczem. O, znowu strzałki, fajnie.
Za hajs z YouTube'a baluj.
Oczywiście. Żeby to chociaż był hajs. Są groszówki. Nawet na konkurs.
Ale ty dostajesz coś?
Są chłopie grosze, ja nawet za to tego konkursu nie zrobię. Muszę z własnej kasy dołożyć.
Ale to jak ci to przychodzi?
Na PayPala.
<laughs> Powiedz ile.
Nie, nie będę tu mówił, bo to jest wstyd i hańba.
pięćdziesiąt groszy.
Screena ci mogę zrobić.
No to zrób i wyślij potem.
Nie teraz.
Ale to trzeba podać PayPala, czy co?
No podajesz PayPala. I przychodzą ci groszówki.
To... Co ile?
Co miesiąc, nie?
<laughs> Ty to tak powoli zaczynasz na siebie zarabiać.
Tam zarabiasz na siebie. Ile to już minut tego przeklętego odcinka?
pięćdziesiąt groszy to coś.
A dostajesz chociaż złotówkę?
Co chcesz?
Czy dostajesz chociaż złotówkę?
Odpowiem wam na to pytanie po, po odcinku. Ej, dobra, bo to kró- krótki, informacyjny odcinek, tego nie można przedłużać.
Live.
I my się z wami żegnamy. Na razie, do następnego live'a i następnego odcinka. Cześć.